Wojciech Kruk, mówiąc ogólnie akcjonariusz firmy W. Kruk, a przede wszystkim gorący kibic działań własnych dzieci, czyli sponsor i inwestor firmy Ania Kruk. Każdy facet w tym średnio starszym wieku zaczyna coraz bardziej myśleć o tym, co będą robiły jego dzieci. Nasza historia potoczyła się w ten sposób, że jesteśmy dzisiaj akcjonariuszami firmy W. Kruk, ale dzieci już nie do końca chciały, no nie tyle się utożsamiać z tą firmą, ale chciały czy szukały pomysłu na własną przygodę z jubilerstwem, własną przygodę z tą branżą. Stąd, kiedy zaczął chodzić im po głowie ten, ten pomysł, to potem takie, wie pan, kolejne burze mózgu, takie od ogółu do szczegółu. Dyskusja nad jednym jakimś szczegółem, drugim, a to o tyle jeszcze było zabawne, że wtedy każdy z nas był w innym kraju świata, czyli ja tu w Polsce, dzieciaki, nie wiem, syn w Chinach, Ania w Hiszpanii i to na Skype'ie takie telekonferencje, a może tak, a może tak. I potem jakoś się zjechaliśmy u nas na wsi pod Poznaniem i tak już zaczęło to się wszystko konkretyzować i rodzić coś konkretnego. Znalazłem, znalazłem się w takiej sytuacji, w jakiej chyba był mój ojciec w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym, ósmym roku, kiedy też ja uruchamiałem pewne nowe działania w naszym, w naszym warsztacie rzemieślniczym, bo tak to trzeba było powiedzieć. Czyli z taką satysfakcją obserwuję tą kolejną zmianę pokoleniową. On też wtedy na pewne rzeczy patrzył tak trochę sceptycznie, trochę mnie pilnował, trochę mnie dyscyplinował, mówił zastanów się, może jednak nie tak i tak dalej. Oczywiście to były zupełnie inne czasy, inna skala działania, ale niemniej bardzo takim właśnie entuzjazmem przyjąłem ten, ten entuzjazm dzieci w budowaniu czegoś nowego i podziwiam spójność tego projektu, bo to jest rzeczywiście głęboko przemyślane i jestem przekonany, że to jest coś, co w skali tej dekady zakończy się dużym sukcesem. No nie zakończy się, tylko wejdzie w etap, w etap normalnego działania. Dzisiaj to jest w pewnym sensie startup, który od dwóch lat przebija się na rynku. W naszej rodzinie tak się fajnie układało, że zawsze mieliśmy świetne relacje. Ja miałem świetne relacje z rodzicami, szczególnie z ojcem, który był dla mnie takim guru, wzorcem, no, niedoścignionym właśnie wzorem. I chciałbym, żeby dla dzieci ja był, byłbym takim samym autorytetem. Oczywiście trudno mi oceniać, czy jestem, chociaż widzę, że naprawdę świetnie, świetnie nam się współpracuje, więc wydaje mi się, że udało mi się to, co dzisiaj, jak patrzę, jak mnie ojciec wychowywał, jak mną tak podświadomie sterował czy kierował, yy, przejąć ten model wychowywania i podobny model no, Może nie narzucić, ale wprowadzić w życie, wdrożyć w życie wobec własnych dzieci, które też w którymś momencie, no, mimo różnych tam bardziej lub mniejszych buntów, jednak doszły do wniosku, że cholera, to jest świetny pomysł i my to robimy. Takie spotkania są bardzo cenne. Każdy biznesmen, szczególnie ten średni przedsiębiorca, czy nawet mniejszy, jest tak zagoniony w tej swojej codziennej, codziennej walce o klienta, o zbyt, o, o, o wprowadzenie swojej firmy, że, potrzeb-, że nie ma takiej płaszczyzny czy możliwości zobaczenia czegoś z boku. Taki biznes, chciałbym, żeby tak było, nie wiem jak uczestnicy odbiorą na przykład nasze wystąpienia czy nasz tutaj wykład, ale ja dwa inne wykłady, które słyszałem do tej pory, wysłuchałem z dużym zainteresowaniem. Po prostu każdy taki wykład wzbogaca, daje coś do przemyślenia i pozwala potem pewne rzeczy zaadoptować do własnych potrzeb, do własnych sytuacji. Często to jest takie utwierdzenie się w tym, o cholera, jednak dobrze robię, a czasem jest taki sygnał ostrzegawczy, o kurczę, czy ja tak działając nie spowoduję, że ten syn ucieknie mi? Bo po prostu to jest młody facet, on ma swoje ambicje, on ma swoje aspiracje i ja nie mogę udawać, że ja jestem stale mądrzejszy od niego. W którymś momencie potrzebna jest u tego poprzedniego pokolenia też taka chwila refleksji i pra- uszanowania prawa nawet do pewnego błędu tego następnego pokolenia. Natomiast dobrze jest, jak się uda te relacje ułożyć w taki sposób, kiedy z kolei ten młody, następne pokolenie będzie chciało się zastanowić nad tym, co mówi ojciec. To wymaga dyplomacji i rozsądku i rozumu z obu stron. Takie spotkania są jak najbardziej potrzebne i cieszmy się, że są grupy ludzi, które je organizują, bo one naprawdę służą wspieraniu i rozwojowi tej młodej przedsiębiorczości w naszym kraju. Proszę pamiętać, że cały świat to jest, to jest przedsiębiorczość budowana z pokolenia na pokolenie. My mieliśmy tą cholerną przerwę w normalności, te czterdzieści lat komunizmu, gdzie mało komu, tak jak mojemu ojcu, chociaż w tej szczątkowej formie udało się przetrwać. Dzisiaj powraca się, dzisiaj zaczyna się mówić, że może ta piekarni, tą piekarnię założyłem dziesięć lat temu, ale mój dziadek w tej miejscowości miał piekarnię sześćdziesiąt lat temu. To są piękne tradycje, gdzieś tam pojawiają się właśnie w tych różnych zakładach zdjęcia właśnie dziadka w jakiejś firmie i tak dalej. Tak jest zbudowany świat. To są wartości, które musimy umieć jak najszybciej w naszym kraju przywrócić.